Podstawowym zadaniem zespołów we wszelkich organizacjach jest to, że dają one możliwość osiągania, realizowania celów takich, które w pojedynkę nie jesteśmy w stanie osiągnąć. Zadania, które stoją przed szkołą jako instytucją, są złożone i wymagają współpracy wielu nauczycieli w osiąganiu wspólnych celów. Rozporządzenie Ministra Edukacji z dnia dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące pierwszego roku w sprawie ramowych statutów publicznego przedszkola oraz publicznych szkół. W rozporządzeniu tym możemy przeczytać, że nauczyciele prowadzący zajęcia w danym oddziale tworzą zespół, którego zadaniem jest w szczególności ustalenie zestawu programów nauczania dla danego oddziału oraz jego modyfikowanie w miarę potrzeb, oraz zapis, który dotyczy powoływania przez dyrektora szkoły tych zespołów wychowawczych, przedmiotowych czy zespołów problemowych, ale jest to potencjalna możliwość tworzenia ich przez dyrektora, nie jest to obowiązek prawny. Widzimy w zapisach tych, że z jednej strony bardzo precyzyjnie określają jeden typ zespołów, który w szkole musi istnieć, musi funkcjonować. Są to zespoły nauczycieli uczących jeden oddział. Wszystkie pozostałe zostają w gestii dyrektora. Ich powołanie uzależnione jest od aktualnej sytuacji w szkole, celów, które są przed sobą stawia. Drugie rozporządzenie, które odnosi się do współpracy nauczycieli, związane jest z rozporządzeniem dotyczącym nadzoru pedagogicznego, w którym sformułowane jest wymaganie: nauczyciele współpracują w planowaniu i realizowaniu procesów edukacyjnych. W rozporządzeniu tym i w tym wymaganiu charakterystyka jest raczej wyzwaniem, które stawia się przed szkołami, przed nauczycielami, aby we współpracy prowadzili proces edukacyjny, planowali, organizowali go, ale też pomagali sobie wzajemnie w rozwiązywaniu problemów, które na co dzień napotykają w swojej pracy. Zespoły zadaniowe, które mogą być powoływane w szkole, mogą pełnić wiele funkcji w zależności od tego, co jest ich zasadniczym celem. Grupa zespołów, które w wielu szkołach występują, są to zespoły samokształceniowe, czasami określane również jako zespoły przedmiotowe, gromadzące nauczycieli jednej specjalności. Celem tych zespołów zwykle jest organizowanie czy poszukiwanie metod pracy z uczniami, które specyficzne są dla danej grupy przedmiotów. Praca w tych zespołach wymaga nie tylko Koncentrowania się na metodach pracy, ale również też analizowania wyników, które poprzez określone metody pracy podejmowane, uzyskiwane są w wyniku działania poszczególnych nauczycieli. Druga grupa ważnych zespołów, które, co do których wymaganie stawiane jest przez system prawny, dotyczy nauczycieli pracujących w jednym oddziale. Prowadzenie klasy jest rzeczą złożoną i skomplikowaną i złożenie odpowiedzialności za to, co się w tej klasie dzieje, wyłącznie na wychowawcę, jest niemożliwe do zrealizowania przez niego. Niemożliwe, ponieważ możemy patrzeć na nauczanie jako uczenie zupełnie odrębnych, niezależnych od siebie przedmiotów. W takiej sytuacji współpraca nauczycieli nie jest ani potrzebna, ani wymagana. Natomiast jeśli patrzymy na proces edukacyjny jako na proces, który się dzieje równolegle w wielu miejscach i wpływ na ten proces ma każdy nauczyciel, który spotyka się z daną klasą, wówczas staje się oczywiste, że współdziałanie nauczycieli uczących w jednym oddziale jest czymś koniecznym. Współpraca nauczycieli uczących w jednej klasie może dotyczyć bardzo wielu aspektów. Po pierwsze, zespół ten może zająć się diagnozą zespołu klasowego jako wspólnoty uczącej się, przyglądając się, jakie aspekty pomagają zespołowi i poszczególnym uczniom uczyć się, a które tą naukę utrudniają. Ustalenie treści, które poruszane są przez poszczególnych nauczycieli, tak aby tworzyły one ze sobą spójną całość, ale też aby mogły wykorzystywać wiedzę zdobytą przez uczniów poza szkołą, ale też i na innych zajęciach. Ważnym aspektem jest analizowanie procesu uczenia się, wymiana informacji o tym, które z momentów czy z modeli, sposobów pracy pomagają uczniom w uczeniu się, może być przenoszone na inne przedmioty, inne lekcje prowadzone przez innych nauczycieli. Ważną rzeczą jest wymiana doświadczeń. Uczenie, można powiedzieć, że jest to ciągłe eksperymentowanie. W związku z tym wymiana swoich spostrzeżeń o tym, jakie metody, jakie działania przyniosły oczekiwane bądź nieoczekiwane rezultaty, może być wykorzystane przez innych nauczycieli do prowadzenia prowadzonych przez siebie lekcji. Inny zespół czy grupa zespołów, które często występują w szkołach, to są zespoły, których celem jest realizowanie bardzo określonych zadań. Na przykład dotyczy, dotyczą to, to te działania imprez, które są w szkołach organizowane. One często mają charakter jednorazowy, w związku z tym praca tych zespołów zadaniowych kończy się najczęściej po zrealizowaniu określonego działania, określonej imprezy. Poza tymi zespołami warto jeszcze wspomnieć o nieformalnej współpracy nauczycieli, którą określa się jako sieć współdziałających nauczycieli. Grupy nauczycieli, które postrzegają jakąś trudność albo po prostu chcą coś zrobić, bo uważają, że jest to ważne i potrzebne dla szkoły, mogą podejmować decyzje o podejmowaniu wspólnej pracy, aby te cele realizować. Niepotrzebne do tego jest formalizowanie struktury w strukturze organizacyjnej szkoły i umiejscawiania w niej tych zespołów, ponieważ one często wynikają z chwilowych czy w danym momencie odczuwanych potrzeb przez nauczycieli. Rola dyrektora w prowadzeniu tych zespołów może zależeć od kultury, która została w szkole wytworzona poprzez dotychczasowe doświadczenia nauczycieli i działania przywódców, ale też ważne jest branie pod uwagę kierunku, do którego zamierza się dążyć, po to, aby osiągnąć przyszłe, oczekiwane modele i wzorce przywództwa i, i zachowań, relacji pomiędzy nauczycielami w, w szkole. Stąd zwykle w, na początku działania mogą być potrzebne bardziej dyrektywne metody, lecz chcąc rozwijać współudział innych nauczycieli, innych pracowników szkoły w kierowaniu szkołą, w jej przewodzeniu, należałoby odchodzić od dyrektywnych metod na rzecz metod, które w większym stopniu angażują nauczycieli w podejmowanie decyzji.